Worgen, dobra, czyli no o, bardzo dobrze podeszło teraz. Jeżeli nie będzie miał czym zdjąć mi, kurde, tego gula, to będzie wypas. Będzie wypas. Jezu, się zapisz. Przydałoby się słońcowierca w tym momencie. Live again. O, może tym razem coś lepszego. <laughs> Co to kurde jest? Dodaj 4 losowe murloki do twojej ręki. Przeciążenie 3. Lol. <laughs> Jaka karta? Fuck yeah! <laughs> O kurde, jeszcze co tu się dzieje w ogóle? <laughs> Dobierz kartę każdy raz, gdy zginie przyjazny murlok. Przeciążenie 1. Ja cię pieprzę, ale jaja normalnie. I dwa murloki z szarżą doszły. Jeszcze napakuję tego. <laughs> What the fuck? Zajebista legenda, ja chcę ją mieć. Już murlok deka tworzę na szamanie, jak to tylko wyjdzie. <laughs>